Zastanawiam się, czy Państwo też mają takie wrażenie, że dopóki nie zacznie się radio rajdowe, tak naprawdę rajd się nie rozpoczął. My wiemy, że bez rajdu nie byłoby nas, ale chcielibyśmy, żeby kibice myśleli, że jak jest rajd, to i musi być radio.
I ja już większość energii mojej spożytkowałem na wypowiadanie się na antenie i teraz...
Myślałem, że puścisz jakiś komplement. Michale, tak ładnie opowiadasz o naszej pracy, że już nie muszę niczego dodawać.
Nie, ja się przełączam, tak jak w rajdówce, jest tryb OS-owy i tryb dojazdówkowy. Na OS-owy się przełączasz i wszystko idzie pach, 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 a na dojazdówkowym komputer i turbina to wszystko ma odpoczywać. Ja teraz się przełączyłem na tryb dojazdówkowy, bo jesteśmy na poza anteniu, więc trochę wolniej myślę. <laughs> Jeszcze raz powtórz, o co ci chodziło.
Chciałem zapytać, proszę pana, bo to są takie pytania bardzo istotne. Proszę pana, gdzie są toalety? Bo zawsze przychodzą ludzie i nas tu pytają.
Pytają też, czy mamy naklejki, pytają, o której jedzie ten OS, pytają, kto się wycofał, pytają się, czy mamy wejściówki do załatwienia.
Ale żeby było śmiesznie, to my tego wszystkiego po prostu nie wiemy.
My mało rzeczy wiemy, wiemy, co się dzieje na trasie, wiemy, co mówią kierowcy, wiemy, jak przygotowywane są samochody, bo to wszystko podglądamy i o tym możemy mówić i mówimy ciągle.
I bardzo chętnie będziemy Państwu o tym opowiadać. Proszę włączać radio w radiu 99,6 oraz w internecie na stronie www.ro.com.pl. Czy chciałbyś coś jeszcze dodać, czy przestawiłeś się już w tryb? Ja mam pewną teorię, po prostu chłód, który tu panuje, trochę Wojtka spowalnia, on tak zamarzł, ale mi się też to cały czas zdarza.
Nie, na antenie daję radę, poza anteną, jestem na trybie dojazdówkowym, ale już się przełączyłem, zapraszamy do słuchania. Do niedzieli damy z siebie wszystko, będziemy naprawdę nasze organizmy wysilać maksymalnie, żeby mówić do was, żeby mówić o wynikach. Nasi ludzie już są na odcinkach specjalnych, już tam jadą, już będą koczowali, żeby z każdej mety było wejście, z każdej mety odcinka specjalnego z wynikami, z wypowiedziami kierowców, konkursy i nagrody, to też u nas do niedzieli.
Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam Was Radio Rajdowe. Hej!